Hej, to Ola. W tym tygodniu stwierdziłam, że pokażę Wam standardowy weekend z mojego życia. Wiadomo, każdy weekend wygląda trochę inaczej, ale wszystkie weekendy mają wspólne punkty. Zawsze znajdę czas na YouTube'a, zawsze muszę coś pomontować na komputerze. W każdy weekend staram się wyjść z domu i zrobić coś fajnego. Zawsze, o ile nie wyjeżdżam, to przynajmniej jeden dzień w weekend muszę iść do pracy i zawsze jest coś tam do ogarnięcia w mieszkaniu i w tym samym czasie muszę znaleźć czas na odpoczynek, a to wszystko w 3 dni. Zaczynam od TikToków na telefonie. Jest 12:54. Mam dość, więc zrobię sobie chwilę przerwy. Oglądam chwilę YouTube'a, odpocznę sobie, pojem chipsiki. Jestem dosłownie w połowie filmiku, który włączyłam. I już zjadłam pół paczki chipsów. Ogólnie mam straszne problemy z jedzeniem emocjonalnym i jeżeli się czymś stresuję, pierdalam jak pojebana. I teraz przez to, że stresuję się tym, czy ten filmik niedzielny będzie dobry, czy zdążę go wyedytować, czy powinnam go w ogóle wrzucać, jem jak nienormalna. Zjadłam prawie całe opakowanie cukierków pudrowych, teraz chipsy. Jest mi już niedobrze. No po prostu czuję, że muszę coś robić. No, ale stwierdziłam, że podzielę się tym, jak szybko jestem w stanie zjeść paczkę chipsów, bo jest to interesujące. Szczególnie, że stresuję się głupotką, no bo tak naprawdę nikt mi nic nie powie. Nawet gdybym nie wrzuciła żadnego filmiku w tym tygodniu i nie wrzuciła za tydzień żadnego filmiku i za miesiąc bym nie wrzuciła żadnego filmiku, nikt by nie miał mi tego za złe, co najwyżej ktoś pomyślałby sobie, że jestem leniwa albo że już mi się znudziło, co w jakiś tam sposób na pewno by mnie uszczypnęło, ale tak naprawdę nijak wpłynęłoby na moje życie, więc to jest tylko presja, którą sama na siebie nakładam. Nagrałam jeszcze raz wstęp do tego filmiku, ponieważ nie podoba mi się, jak wygląda. Postaram się go jeszcze naprawić, żeby móc cokolwiek nagrać, wrzucić w niedzielę. Dobra, jest 16 za minutę. Jednak zmiana planów, idziemy na inny film do kina, więc teraz się ogarniam. Prawie zmontowałam filmik, tak pewnie jeszcze godzina roboty, ale nie mam czasu, więc go sobie zamknę i do tego wrócimy później. A teraz idziemy ogarnąć moją piękną twarz.
Przyjechały już wszystkie autobusy, tylko nie mój, a jest dosyć chłodno. Dzięki temu stoję na przystanku sama i do siebie gadam. Wypożyczyłam Malibu płonie. Miała to być książka, której nie będę wypożyczać, dopóki nie przeczytam Siedem mężów Evelyn Hugo. Stwierdziłam, że bardziej wakacyjna jest Malibu płonie i potrzebuję na jutro jakiejś książki do pracy, więc spróbujemy. Jeszcze czytam Tweet Cute, więc tak naprawdę troszeczkę się pośpieszyłam. Dobra, jest strasznie głośno. Napisałam Michalinie, że jadę do galerii i tam się zobaczymy. Pójdziemy coś zjeść i pójdziemy na Spidermana. Nic nie słychać. Pa. Wróciliśmy z kina. 21:22. Muszę jeszcze dokończyć filmik na YouTube'a i zrobić jedzenie na jutro. Chociaż może zrobię to jutro rano. Pewnie, na pewno to zrobię jutro rano. Nie wiem, czemu udaję, że tego nie zrobię jutro rano. Film trwał nieco ponad 2 godziny, więc jako film dla dzieci uważam, że jest trochę długi. Była jedna scena, która mi się udłużyła, nie, żeby nie spoilerować za mocno, to był jeden moment, w którym wszyscy wiedzieliśmy, co musi się dalej wydarzyć, a oni dalej biegli i biegli i biegli.
Miałam równocześnie wrażenie, że siedzę już tutaj 3 lata, a równocześnie, że ten film będzie trwał jeszcze 3 lata. I trochę ten, ale okazało się, że nie siedziałam tam kolejnych 3 lat.
<laughs> Bardzo podobała mi się historia, było wiele uroczych, wzruszających i smutnych momentów. Była świetna muzyka, muzyka podobała mi się chyba najbardziej.
Bardzo mi się podobało i było śmieszne i smutne, tak jak mówiłaś.
Mhm.
I uważam, że był super film i ładny, i fajny, i tak dalej, i tak dalej. Ale coś chciałam też powiedzieć, do czegoś dążyłam.
A w skali 1-10? 3, 4, 9.
8. No, bo właśnie miałam, o tym się zastanawiałam, czy 8 czy 9, bo jakby 10 na 10 to trochę dużo. Musiałabym wyjść taka bez żadnych uwag w sumie.
Mhm.
A to jest takie 8,5 w sumie.
Spoko. Znaczy, ja uważam, że można żyć bez obejrzenia tej produkcji, ale naprawdę dobrze się bawiłam i po prostu wiem, że mogłabym to obejrzeć 3 razy i za każdym razem by mi się tak samo podobało.
Myślę, że można byłoby nawet też znaleźć inne fajne rzeczy, których nie zauważyłyśmy, tak jakby skupiając się.
Tak. Tak, to jest typowo TikTokowy film. Tam się tyle dzieje na ekranie, że
Że nie zauważysz wszystkiego.
Tak, jeżeli będziecie musieli wyjść w trakcie seansu do łazienki, nie wiem, czy się znajdziecie w fabule.
Ale też uważam, że to jest ogólnie dobry film na pójście do kina.
Tak.
Że nie żałuję, że nie mam czegoś takiego jak po wielu filmach, że równie dobrze mogłam to obejrzeć na kanapie u siebie w domu.
Tak.
Tylko tak cieszę się, że poszłam na to do kina.
Tak, tak. Zadzwonił budzik i zapomniałam, że idę do pracy i chciałam go przestawić i tak patrzę, 5:45, czemu? Mam dyżur. Normalnie do pracy się nie maluję, ale wczoraj tak się nawyciskałam przed snem. Może użyję tego? Zawsze do pracy przygotowuję sobie 5 posiłków. 5 posiłków to jest taka dobra liczba, bo zjem albo 5 jednego dnia, albo 4 i piąty zostanie na śniadanie, więc jest to bardzo bezpieczne. Boję się być w trakcie głodna, no bo nie za bardzo mam gdzie kupić jedzenie, a z 5 czuję się bezpiecznie. Dziwnie pokroiłam ten chleb, nie komentujmy tego. Zrobimy teraz sobie obiad. Gnocchi z serem i kalafiorem. W międzyczasie kawa. Mus i jogurt. I póki to przez chwilę ładnie się gotuje. Sorry. Mamy dosłownie 2 minuty na zrobienie owsianki. Dwie porcje, półtorej porcji. Część mi się nie zmieściła, więc zjem ją teraz na śniadanie. Wypijam wodę i lecę. Widzimy się jutro.
I'd be nothing without you. Ooh, there'd be no song without.
Hej, dzisiaj oficjalnie się jeszcze nie witaliśmy. Dzień dobry, w ten niedzielny poranek. Ja tutaj mam mój obiad. Wróciłam po dyżurze. Dyżur był naprawdę miły. Dawno nie miałam tak dobrego dyżuru, dlatego stwierdziłam, że od razu pójdę za ciosem i posprzątam mieszkanie, póki mi się chce i nie chce mi się spać. I nadal jestem trochę śnięta, ale chyba sobie dzisiaj odpuścimy sen. Jest 12:46.
Zrobiłam sobie kawkę i będę czytać Malibu Rising. Jak na razie podoba mi się, ale myślałam, że to będzie o nepo dzieciakach, które są bogate i troszeczkę im się poprzewracało w tyłkach, a w sumie jest o dzieciakach, które zostały porzucone przez swojego ojca, znanego piosenkarza, jak były dziećmi, więc nie jest tak wesoło, jakbym chciała. Podoba mi się, ale myślę, że to będzie taka książka, którą ocenię na 3,5, może 4 gwiazdki. Jestem w połowie, więc jeszcze wiele może się zmienić, jeżeli będzie fajne zakończenie, kto wie. Ale na razie mam takie na oko. W środę zaczęłam czytać Tweet Cute, ale przez to, że w czwartek robiłam te 24-godzinne wyzwanie, dostępne na YouTubie, polecam, to porzuciłam tę książkę na chwilę i kiedy do niej wróciłam, Boże, jak ją przyjemnie i szybko się czyta, naprawdę. Jest to książka, którą można spokojnie pochłonąć w jeden dzień. Mi zajęło 2 dni przeczytanie tej książki. Mamy tutaj dwie perspektywy, Jacka i Pepper, szkolnych znajomych, którzy nie trzymali ze sobą w ogóle i w pewnym momencie nagle się zaprzyjaźniają, toczą ze sobą spór na Twitterze, a zarazem w anonimowej aplikacji nie wiedzą, że piszą z sobą, ale no tam flirtują i zwierzają się sobie. Jest to naprawdę miła i mądra książeczka. Ogólnie zarys powieści był bardzo przewidywalny, sztampowy i taki jak zwykle, ale były takie momenty, w których te dzieciaki były bardziej świadome tego, co robią i jak się zachowują, i rodzice odpowiadali rzadko to rzadko, ale czasem <laughs> tak jakby odpowiedzieli rodzice w prawdziwym życiu. I te mini smaczki sprawiły, że naprawdę bardzo, bardzo podobała mi się ta książka. Chyba ją sobie kupię, polecam serdecznie. Ja ją oceniłam na 4,5 gwiazdki, bo były głupiutkie momenty, ale naprawdę bardzo dobrze się ubawiłam. Uwielbiam takie dni. Uwielbiam takie dni. Okej, zdjęłam paznokcie i Miśka kończy jeszcze notatki, więc mam chwilę, tak pewnie z 20 minut, może z pół godziny, więc przejdę się na spacer.
Down and out and feel like there was nothing left for me.
Nie wiem, na ile podoba mi się to, że aż tyle widać białego. W sensie, czy nie są za bardzo przezroczyste? Chyba spoko, nie wiem.
There'd be no song without you, without you. When I got into a fight and you stood right up for me.